Czy ty masz wrażenie, że świat ostatnio przyspieszył? Że pędzimy w nieznane tak szybko, że krajobraz za oknem dosłownie się rozmazuje? Wszyscy to powtarzają, świat pędzi, zaraz wszystko się zmieni. Ale co, jeśli to jest kłamstwo? Co, jeśli jest dokładnie odwrotnie? Bo my nie wierzymy już w przyszłość, wierzymy tylko w lepszą wersję teraźniejszości. Szybszy internet, lżejszy telefon, więcej opcji w menu Netflixa. Ale to właśnie nie jest przyszłość. To jest tylko więcej tego samego. Jestem Rafał, a to jest Widnokrąg i dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o człowieku, który zdiagnozował naszą epokę lepiej niż ktokolwiek inny. Nazywa się Ross Douthat, jest konserwatywnym publicystą New York Timesa i napisał książkę, która brzmi jak wyrok. The Decadent Society, Społeczeństwo Dekadencji. Dekadencji rozumianej nie jako szczyt moralnej zapaści, nie jako upadek obyczajów, ale jako cywilizacyjną nudę, stan, w którym społeczeństwo ma wszystko i nie bardzo wie, po co żyje. Douthat mówi, że nasza cywilizacja opierała się zawsze na mitologii granicy, na wierze, że zawsze jest coś dalej, nowy kontynent do odkrycia, nowa technologia do wynalezienia, nowy świat do zbudowania. I był taki moment w historii, gdy ta mitologia osiągnęła swój szczyt. To lipiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Wtedy Neil Armstrong postawił stopę na Księżycu. Cała ludzkość patrzyła wtedy w telewizory i myślała: o, to dopiero początek. Za dziesięć lat będziemy na Marsie, za dwadzieścia w całym Układzie Słonecznym. Ale nie zrobiliśmy tego. Ostatni człowiek opuścił Księżyc kilka lat później, bo w siedemdziesiątym drugim roku. I od tamtej pory nikt tam nie wrócił. Przez ponad pół wieku. I nagle okazało się, że granica nie jest nieskończona, że kosmos jest za daleko, a Ziemia jest już odkryta i zmapowana. I nagle, jako ludzkość, zrozumieliśmy, że nie ma już gdzie indziej. Jesteśmy uwięzieni tutaj. I to jest właśnie ten moment, gdy rodzi się dekadencja. Nie wtedy, gdy jest biednie, ale wtedy, gdy znika horyzont. Douthat Douthat identyfikuje cztery objawy tej dekadencji, jakby czterech jeźdźców, którzy jadą, którzy jadą przez naszą cywilizację. Jeździec pierwszy – stagnacja. Brak rzeczywistej innowacji technologicznej. Zachodnia cywilizacja między rokiem tysiąc osiemset czterdziestym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym doświadczyła radykalnych transformacji. Elektryczność, samochody, samoloty, antybiotyki, rakiety kosmiczne. Każde pokolenie żyło w fundamentalnie innym świecie niż poprzednie. A teraz Tak, mamy teraz w kieszeniach superkomputery, ale nasze fizyczne życie nie zmieniło się radykalnie od pięćdziesięciu lat. Latające samochody? Nie ma. Tanie podróże naddźwiękowe? Nie ma. Lekarstwo na raka? Hmm, wciąż szukamy. Peter Thiel skomentował to brutalnie. Chcieliśmy latających samochodów, a dostaliśmy sto czterdzieści znaków na Twitterze. Zmieniliśmy podbój kosmosu na kłótnie w internecie. To tańsze i bezpieczniejsze. Drugi jeździec to sterylność demograficzna, puste kołyski. Polska? Wskaźnik urodzeń spadł w okolice jeden przecinek jeden. Japonia, Korea, Włochy, wszędzie to samo, wymieramy. I proszę nie wierzcie, że to tylko kwestia ekonomii. Przecież ludzie w biedniejszych czasach mieli dzieci. Douthat stawia tezę, która mnie przeszywa. Przestajemy mieć dzieci, bo przestaliśmy wierzyć w opowieść. Dziecko to jakby akt nadziei, to komunikat. Wierzę, że świat za dwadzieścia lat będzie miejscem, w którym warto żyć, że będzie lepszym miejscem. Ale my nie wierzymy już w to. Wierzymy za to w karierę, w samorealizację, w autentyczność, w komfort. I wszystko to są dobre rzeczy, ale żadna nie daje powodu, by mieć dzieci. Bo dziecko to nie jest projekt samorealizacji. Dziecko to pewien akt wiary w coś większego niż ty sam. Jeździec trzeci to skleroza. Instytucjonalna i polityczna. Systemy funkcjonują, ale boleśnie. Zaproponować coś nowego? Niemożliwe. Budować linię metra? dziesięć lat procedur przygotowań. Zreformować system edukacji? Blokada związków zawodowych lub przeciwników politycznych. Polityka to teatr powtórzeń. Te same debaty, te same podziały, te same różnice, prawica kontra lewica, postęp kontra tradycja. Nic się nie zmienia, bo system jest zbyt skostniały. Zbyt wiele interesów, zbyt wiele biurokracji, zbyt wiele lęku przed ryzykiem. Douthat mówi, nie ma rzeczywistego ruchu naprzód, jest tylko ruch w kółko. I tak dochodzimy do ostatniego elementu. To powtórzenie. Kulturalne. Hollywood robi szósty film z serii Terminator. Kolejną część sagi Star Wars, remake Króla Lwa, remake wszystkiego. Muzyka? Słuchamy piosenek z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych lub miksów na ich bazie. Moda wraca co dziesięć lat. Filozofia? Czytamy tych samych autorów co pięćdziesiąt lat temu. Nie tworzymy nowych form, przerabiamy stare, bo nie mamy już energii, by tworzyć coś nowego. Nie mamy wiary, że coś nowego jest w ogóle możliwe. I to jest właśnie dekadencja, którą mamy dzisiaj. Nie upadek, nie chaos, tylko zatrzymanie, skostnienie. Cywilizacja, która osiągnęła szczyt i teraz po prostu trwa. Komfortowo, funkcjonalnie, ale bez przyszłości.
Ale jest jeszcze coś. Coś, co sprawia, że ta dekadencja jest tak stabilna, tak trwała, tak trudna do przełamania. Douthat odwołuje się do Aldousa Huxleya i jego nowego, wspaniałego świata. Dystopia, w której ludzie nie są zniewoleni przez przemoc, są zniewoleni przez komfort, przez narkotyk zwany tam soma, przez niekończącą się rozrywkę, przez życie bez bólu. I Douthat mówi, my już tam jesteśmy dzisiaj. Opowiem ci, pozwól, o Marku. Mark ma dwadzieścia osiem lat i mieszka w małym mieście w Ohio. Jego ojciec pracował w fabryce przez trzydzieści lat. Potem fabryka się zamknęła. Ojciec stracił pracę, a dostał depresji. Mark skończył co prawda szkołę średnią, ale nie poszedł już na studia. Nie było za co, nie było po co. Pracuje teraz w magazynie Amazona w okolicy. osiem godzin dziennie, skanuje paczki. Po pracy wraca do domu, odpala PlayStation i gra do trzeciej rano. Rano budzi się zmęczony i znowu idzie do magazynu. W grze Mark jest kimś, ma rangę, drużynę, cel. W grze jest bohaterem, jego życie ma znaczenie, a w życiu, prawdziwym życiu jest nikim. Nasza soma to nie tylko gry, to też pornografia, social media, Netflix, marihuana, opioidy. To cały ekosystem substytutów, które dają ci wydrążoną wersję prawdziwego życia. Chcesz przygody? Masz Netflix albo inną alternatywę. Chcesz seksu? Masz Pornhub. Chcesz relacji? Masz Instagram. Chcesz sensu? Masz podcast. To wszystko działa, ale nic z tego nie jest prawdziwe. To jest kopia, symulacja. I to wystarczająco dobra symulacja, żeby de facto przestać szukać oryginału. I wróćmy jeszcze raz do Marka, bo jego historia ma ciąg dalszy. Rok temu Mark zaczął brać oksykodon. Najpierw na ból pleców, magazyn to ciężka robota. Potem, żeby po prostu przetrwać, żeby nie czuć, żeby zasnąć. W Ameryce, w rejonach takich jak Ohio, gdzie zniknęły fabryki, gdzie zniknęła przyszłość, tam eksplodowała epidemia opioidów. Tysiące zgonów i miliony uzależnionych. To nie jest przypadek. To jest farmakologiczna pacyfikacja. Ludzie, którzy powinni się buntować, zamiast tego biorą pigułki i umierają cicho, bez rewolucji. To jest dekadencja w czystej postaci. Nie upadek, nie katastrofa, tylko powolne gaśnięcie. Ludzie nie tworzą, nie buntują się, po prostu znikają.
Ale dalej Douthat zadaje pytanie, które jest przerażające. Co się stanie, kiedy Soma stanie się tak dobra, jeszcze lepsza, że już kompletnie nikt nie będzie chciał z niej zrezygnować? Kiedy V R będzie lepszy niż rzeczywistość, kiedy A I partner będzie bardziej empatyczny niż prawdziwy człowiek, kiedy cyfrowe życie będzie jeszcze bardziej wygodne niż prawdziwe. Wtedy Mark nie będzie potrzebował już pigułek, wystarczy mu headset. I wtedy dekadencja stanie się nieodwracalna, bo nikt nie będzie chciał się z niej obudzić. I wtedy przestaniemy być cywilizacją, staniemy się hodowlą. Więc co mamy robić, jak wyjść z tej pętli? Douthat nie jest prorokiem i nie oferuje jednego rozwiązania, ale pokazuje cztery możliwe drogi wyjścia. Pierwsza z nich to renesans technologiczny. Gdybyśmy naprawdę stworzyli kolonię na Marsie, gdybyśmy naprawdę rozwinęli fuzję jądrową i wynaleźli sztuczną inteligencję, która ma potencjał zmienić świat i pchać nas w stronę poszukiwań, a nie tylko generować obrazki kotów czy kusić korporacje zastąpieniem pracowników. Problem? Nasze instytucje są zbyt sklerotyczne, żeby to umożliwić. Tak, ta biurokracja, te regulacje, lęk przed ryzykiem. Wszystko to blokuje prawdziwy postęp technologiczny. Choć warto dodać, że amerykański projekt Genesis, o którym mówiłem kilka odcinków temu, jest jakąś próbą realizacji tego założenia i Douthat również daje temu szansę. Droga druga to renesans religijny i ta opcja jest opcją, którą Douthat preferuje. Nie jako paliatyw dla społeczeństwa, ale jako odzyskanie ramy do tworzenia znaczenia. Religia oferuje coś, czego nie może on oferować konsumeryzm. Wiarę, że jesteś osadzony w opowieści rozciągającej się poza ciebie, przez pokolenia w przód i w tył. I że twoje życie ma sens, który wykracza poza twoją karierę, twój komfort i twoją autentyczność. Ale, i to jest ważne, ten renesans musiałby być przyszłościowy. Nie w formie religijności, która mówi świat się kończy i przygotuj się na ten koniec. To byłaby tylko kolejna forma rezygnacji. Musiałaby być to religijność, która mówi budujemy coś dla przyszłości. Taka, która daje nadzieję, a nie tylko pocieszenie. Trzecia droga, o której mówi Douthat, to katastrofa. Pandemia, wojna, głęboka zmiana klimatyczna. Takie zdarzenie, które zmusiłoby nas do złamania pętli komfortu i doprowadziło do rzeczywistego renesansu albo do upadku.
Douthat napisał tę książkę w lutym dwa tysiące dwudziestego, dwa tygodnie przed lockdownem z, oko- z okazji kowida. Pandemia w jego opinii wcale nie złamała dekadencji. Ona ją ujawniła i pogłębiła. Pokazała, jak strukturalnie wygodne jest życie w domu, przed ekranem dla tych, którzy mają do tego przywilej. I czwarta droga. Droga, którą może wybrać każdy z nas. Douthat mówi, możliwe jest bycie energicznym pośród ogólnej stagnacji, bycie owocnym podczas sterylności i bycie twórczym podczas pandemii powtórzenia. To jest autentyczne. Mówię wam o tym wszystkim nie jako ekspert, ale jako ojciec, jako ktoś, kto sam się z tym mierzy. I kiedy ja patrzę na moje dzieci, czuję lęk, tak, wiecie o tym. Ale nie taki lęk, że boję się o to, że będą głodne, boję się ich aksamitnej pustki, że odziedziczą świat, w którym wszystko będzie odkryte. Wszystko będzie podane pod nos, a jedynym celem ich egzystencji i życia będzie unikanie bólu. I, i dlatego właśnie robię też ten widnokrąg. Czuję, że to moja forma stawiania oporu. I zgodnie z moimi planami chcę spróbować położyć cegłę pod coś dłuższego, coś, co wymaga zaangażowania, uwagi, coś, co dla mnie samego jest trudne, wymagające i pracochłonne, ale coś, w co wierzę, że ma sens. Dlatego rozwiązaniem nie jest rewolucja na ulicach. System przecież jest zbyt sklerotyczny. Ty też musisz wrócić do materii. Materii, która nie kłamie. Algorytm zawsze ci przytaknie, ale drewno, ziemia, żelazo, one stawiają realny opór. Dlatego zrób coś fizycznego, napraw stół, zasadź drzewo, którego cienia sam nie zobaczysz, ale też zaryzykuj w relacji, pokłóć się naprawdę i pogódź się naprawdę, zamiast wysyłać emotikonki. Zaproś czasem pozytywne szaleństwo do swojego życia. I spójrz na to, to rakieta Starship wybuchła przy lądowaniu. Wielu widziało w tym porażkę, stratę milionów dolarów. Ale ja widzę w tym nadzieję. W świecie bezpiecznej, nudnej dekadencji ta wybuchająca rakieta jest dowodem życia i celu, bo ona próbuje, ona ryzykuje, ona celuje w niebo, nawet jeśli czasem spada. Ty też nie czekaj, aż świat się sam naprawi. Nie czekaj na nowych polityków. Zacznij budować swoją przyszłość tu i teraz. Wbrew statystykom, wbrew nastrojom. Rób to w swoim domu i w swojej pracy. Lepiej spłonąć, próbując sięgnąć gwiazd, niż zgasnąć z nudów w wygodnym fotelu. Wybór należy do ciebie.